Od zawsze chciałem być jak Tobiasz Gaming. Gdy byłem młodszy, cały czas oglądałem Tobiasz vs Trzech Łowców. Następnie razem z Vanixem siadaliśmy przy PlayStation i graliśmy Manhunty. Lecz uciekającemu nigdy nie udawało się dojść do Netheru. Dlatego zacząłem ten challenge, w którym przez 30 dni ćwiczyłem do Manhunta. A teraz zaczynamy dzień 31. Tego dnia zagrałem klasycznie parę 1v1'ów. Dzień 32. W tym dniu znalazłem serwer, na którym był tryb Igrzyska Śmierci. Wciągnąłem się w ten tryb, no i po prostu na nim grałem całkiem sporo. W ten dzień grałem arenki Igrzysk Śmierci, ale to nie było najważniejsze. Ten dzień był innowacyjny za sprawą tego oto miecza. Może miecz wydaje się brzydki, ale jest potężny. Musi pomóc mi zabić customowego bossa. Customowe bossy będą pojawiać się raz co jakiś czas, a po zabiciu customowego bossa odblokowywuje mi się lepsza broń, którą mam na następnego. Co do tego miecza, zadaje on efekt witherowy na bossa oraz daje mi dwa dodatkowe złote serduszka. Dobra, jak już wiecie, co się dzieje i wiecie, co mam zamierzyć w ekwipunku, to pora zacząć walkę z pierwszym bossem w tym odcinku. Trzeba zrespić i... Co jest? On ma 1000! Jak wspomniałem, boss miał 1000 HP, dlatego nie było mi tak łatwo go zabić. Co jest? Jakie to jest OP? Co jest? Co jest? Dobra, mam go. Co jest? No. Ten miecz. Pam! Pam! Kurde. No chodź. Ten miecz, jak go zdejmę, to daje mi serca. Uj, tu chyba ma jakiś cooldown. Utknął tam. No, dajesz. To ma szybszy. Pokonując go, następnego bossa będzie ich 10, zyskam lepszy miecz. Ten miecz, no jak widać, że to w samym wyglądzie słaby jest. On się zaklinował. Kolejne moby. Zombiaki. Dobra, dobra, spokojnie, on się zaklinował tam. Tylko trzeba... No, dedaj. Ponad połowa HP.
Zdejmijmy sobie tu ostatnie dwie potki, ale to na spokojnie. Utknął. On jest potężny. No, dajesz. Klepiemy go. Dobra, widzowie. On deda, on deda. Weźmiemy sobie potkę, zjemy. No i dokończamy go. Ale ułatwiło nam się, że ten golem mutant. No, weź się, o. Robimy go. Na koniec. Robimy go. Czekajcie, bo ja mam mało HP. Jeden raz by mi sięgnął i po mnie. O, zaklinował się, czyli GG. No. Jest! Deadnął! Po jakże udanym dniu 33, dnia 34 poszłem na Igrzyska Śmierci poklepać się z ludźmi. Następny dzień to był dzień przerwy, ale czy na pewno? Postanowiłem, że wszystkie dni przerwy, które zrobiłem podczas nagrywania pierwszej części oraz drugiej, będą trzecim dodatkowym materiałem przygotowań do Manhunta. W dniu 36 zagrałem i arenki 1v1 i Igrzyska Śmierci. W kolejnym dniu zagrałem tryby 1v1 przede wszystkim, no i pograłem na horrorowej paczce modów. Dzień 38. Nadszedł czas na bossa, a jak nadszedł czas na bossa, to także na customowy item, którym jest Dark Soul Sword, który nadaje mi efekt regeneracji oraz szybkości, a rywalowi nadaje efekt Withera 2 na parę sekund. Nie dość, że to jeszcze zadaje większe obrażenia niż poprzedni miecz. Dobra, drugi boss będzie bity właśnie w tym momencie, jak już macie opis całego miecza, no i ogólnie opis tego, więc zaczynamy i respimy bossa. Co jest? Co jest? On jest OP! Jak widzicie, tym razem z moim przeciwnikiem walczę na specjalnie przygotowanej arenie, żeby nie mógł nigdzie się zbagować i żebym nie miał jakiejś większej przewagi w biciu go. Ta regenka dużo robi. Dobra. Ten miecz jest OP. Dobra. Dobra. Nie, dobra. Idzie z bossem, bossa pokonać. Ej!
Zdejmijmy tarczę. Dobra. Nie wiem, czy jest cięższy od tamtego. Nie. Pamiętaj, że mam lepszego seta. O kurde! Nie. Ej. Odsuń się. Odsuń się. No, przez ciebie nie mam stręża. Tyle, co powinienem. Ale na spokojnie sobie idzie się. Zabić się. Co nie? Ej, co nie? Ej, panowie. Widzowie, nie jest tak łatwo, jak myślałem. Jest na pewno bardziej wytrzymały niż tamten. Ej! Trzeba wziąć tarczę. Ej! Ja dedam. Mam regenkę, no. Poszedł totem. Dobra, rzuciłem pod siebie teraz. Co jest? Ej, nie. No halo. Lecz mnie, no. Lecz mnie! No halo. Kolejny totem. Spokój, kolego. Spokój, spokój. Dedniesz, w końcu dedniesz. Jednak jesteś bardziej wytrzymały. Ta regenka na początku mi dużo dawała, ale... Ej. Dobra, dedaj, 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 dedaj. Jest! O kurde. Prawie mi połowę seta zbił. Co jest? Myślałem, że będzie z nim łatwiej, ale udało się go zabić. Dnia 39 klasyczne PvP. A kolejny dzień to dzień przerwy, lecz jak wam mówiłem, dni przerwy zostaną dla was wynagrodzone dodatkowym materiałem. 41 dzień to było granie PvP, tak samo jak 42, 43, 44, 45. No i nadszedł dzień przerwy, który uświadomił mi, że w kółko robię to samo. Jak w pierwszym filmie robiłem dużo różnorodnych rzeczy, to w tym zapomniałem o speedrunach oraz trikach. W następnych dniach postaram się to poprawić oraz pokonać kolejne bossy, bo ich też trochę zabrakło. Lecz następne dwa dni nadal powtarzałem to samo, jakby poprzedni dzień zupełnie nic nie znaczył. No i wziąłem kolejny dzień przerwy, w którym powiedziałem, że jak teraz nic nie zmienię, to nic się nie zmieni i zapomnę wszystkich trików manhuntowych, jakich się uczyłem, sposobów na przechodzenie Minecrafta oraz wielu innych rzeczy. No i Muszę coś zmienić. Dzień 49. Poznajcie nowy miecz, którym jest diamentowy wstrząs. Szybko atakuje, mocno atakuje. Daje mi 3 serca, nadaje wrogowi truciznę, nadaje wrogowi glowing. No i jest bardzo potężny. Dobra, gdy macie już opisane wszystko, ja już biorę seta, pam i cały ekwipunek, który dostałem do tego. Powiem, no może być mocno, tylko musimy się dobrze klepać, bo wy nie wiecie, ale wiem, że ten boss jest mocny, ale wolny. Dlatego arena została także zmniejszona, żebym miał jakieś, żeby ten boss miał jeszcze szanse większe. Więc zaczniemy. To jest, go trzeba na dalekość robić. Ale to na spokojnie. Ej! Ej! Znaczy, walnę sobie stręża. Dobra. Dobrze, szkoda, że nie mam większego ja dystansu, ale na spokojnie go robimy, na spokojnie. Na spokojnie, co nie? Jak widzicie, zginąłem z totemem w ręce, co nie zmienia faktu, że to i tak przez moją głupotę, bo nie miałem go w drugiej ręce, ale założyłem go. Nie wiem, co się wtedy stało, ale coś nie zadziałało tak, jak powinno. Drugie podejście, no i pierwszy raz muszę użyć jednego z trzech, znaczy drugiego z trzech prób, bo do tej pory jeszcze tak nie było. Nie pamiętam, czy wam wspominałem o tym, ale mam 3 próby. No i pierwszy raz muszę ich użyć. No i teraz spróbuję go bardziej na daleko. Dobrze, że on ma poisona. Ja nie mam tarczy, mogłem sobie tu totem w drugą łapkę. Bombiaj stąd. Bombiaj stąd. Czemu on... Ej, no czemu mi go nie knokuje? Ej, te... Ej, dobra, te absorption działa tak, że ja mogę sobie to... Okej, to ja go zrobię, ja go zrobię, ja go zrobię. To przez mój błąd głównie tam sobie dedłem. Nie mam jedzenia, to też jest duże utrudnienie w tej walce, że bez jedzenia same potki muszą mi wystarczyć, ale no spada. Nie był jakiś wymagający, ale no najgorsze jest to, że ja muszę takich trzech pokonać na jednym EQ, więc może być ciężko, gdy zabraknie mi jedzenia. Drugi. Potrójny boss to jest i on jest do zrobienia, tylko jak mi padnie jedzenie, to może być nieciekawie. Kurde, stręża walnąłem przez przypadek pod siebie. A to dopiero drugi z trzech.
Czy drugi z trzech. Mi się uda trzy. Dobra, podwyższam stawkę. Co jednego deda dodaję dwa więcej. To miałem jednego deda. No i damy sobie teraz 5 bossów. Jakbym teraz dednął, to jest trzeci, co nie? To trzy. Ej! Lag. Dobrze, że mi ten miecz podświetla go. To mogę go tak. On jest wolny. Będzie kończyć.
Bitwy toczyły się dalej, a piglin padał za piglinem.
Pam. No i
Ta, mówiłem, że to są bossy. No, okazało się, że mamy innego gagatka.
na nich zmarnowałem jednego deda. Mogę jeszcze tylko dosłownie raz dednąć, bo moja trzecia szansa. Więc zaczynamy, bo... Co? Dobra, boss się zbagował. Teraz powinien działać. Co jest? Teraz ma inną dynkę. Ale dobra, nadal się go da robić. Tylko on mi zbił te absorption jednym ciosem. Dobra, ale nie, da się go zrobić. Na spokojnie. Na spokojnie go robimy. Trzeba wystarczy tu stać w tym kącie i odpychać go. Ej, czemu go to nie odepchnęło? 500 HP. To nie jest taki trudny. Trudniejszy niż od jednego na pewno, ale nauczyłem się już po błędach. Tu mam jedzenie też. To jest najlepsze, że mam jedzenie. Od razu ja założyłem to absorption na mieczu, który mam i od razu on mi je zbił. Ej, zapomniałem bariera. Ej, no zablokowałem się o barierę. Ej, proszę mnie zostawić. Ty mógłbyś mnie zostawić może? A w drugiej ręce nie działa, kurde. No to mamy lekki problem. Ale jest git, będzie git. My go robimy, spokojnie. Tylko totem padł, jeden, totem padł. Się zablokowałem o barierę, a teraz... Tylko najgorsze to, że czasami mu to knoka nie daje. Co nie? A znowu się o barierę zablokowałem, pozdro. On da. Dobra, bosiku. Ty to sobie możesz. Dobrze, że jeszcze mogę... Jest, padł. Teraz prawdziwy bosik pokonany.
W dniu 50 poćwiczyłem różne triki do Manhunta, a w 51 grałem arenki PvP. Ale to następny dzień miał być naprawdę rewolucyjny. Dzień 52. Tego dnia postanowiłem, że zrobię własną mapkę do ćwiczenia, bez żadnych pluginów, bez niczego, którą na 50 lajków pod tym filmem wam udostępnię. Zacząłem od budowania ścian komendą.
Później stawiałem tabliczki i podpisywałem, ile dane bronie mają HP. Następnie postawiłem command bloki, w których później będą wpisane komendy na dane bronie. Teraz będziemy robić miecze na stronce, więc robimy je. Dobra, tu już trochę zrobiłem. Zrobiłem bronię. Bronię możemy sobie wybierać. Miecz 1 HP, 5, 10, 15 oraz siekierki 5, 10, 15, 20. Mamy także dodatkowe rzeczy, na przykład totemy. Weźmiemy sobie 3, 4 totemy i zagramy, spróbujemy. Chociaż nawet wezmę więcej tych totemów. Bo dodałem takie boksy na ćwiczenia aima, jak są w Fortnite. Jak ktoś gra w Fortnite, to prawdopodobnie wie, o co mi chodzi. No i to jest, zrobiłem na ćwiczenie aimika i weźmy sobie 1 HP miecz, który zadaje. Mamy tu clear EQ, ale ono nie działa, bo coś popsułem. No i mamy na razie tylko 1000 HP boxa. Wejdziemy sobie do niego, no i mamy takiego bosika, no. Mobka. Ty, czemu 1 HP? A dobra, zadaję po prostu dwa serduszka. 1 no HP, dwa serduszka. Znaczy, no to jest zbagowane to 1 HP. Niestety próbowałem poprawić, ale tak się jedynie da. I tak będziemy bić go. Giń, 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 giń. Pam, pam, pam. Udało się, teraz samemu muszę sobie komendę wpisać. No, a więc to na razie zrobiłem, jeszcze tu pół lepszą chwilkę. Dobra, efekt końcowy dzisiejszego dnia jest taki, że mamy takie itemki. Mamy jedzenie, tarcz. Jeszcze wam pokażę testowe. Pokażę testowo jeszcze jedną bitwę, na przykład teraz z tarczą, łukiem i strzałami tylko. I no. Weźmiemy sobie jeszcze w razie czego miecz 1 HP. Pójdźmy sobie na 500 HP bossa. Mamy go. No i mamy takiego bosika, znaczy bosika, no to jest po prostu mobek, który do sklepania jest. I trzeba go tak klepać. Pam, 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 pam. Ma być ćwiczenko aima. O, no i dead ząbeczek. O, no i mamy takie coś. I wróciliśmy tutaj na początek. Clear EQ działa. Expa nie trzeba clearować. Po co? Co nie? Po co? Sklearuje się, bo i tak zaraz padniecie na tym ostatnim.
No i będzie trzeba rozwijać mapkę dalej. Oprócz boksu miałem, oprócz jeszcze tu aima chcę zrobić i endowe ćwiczonko też będzie. A tak do tego, oprócz tego nie mam pomysłu. Kurde. Dobrze, jesteśmy na mapie. Weźmiemy sobie tutaj ciutkie jedzonka na start. No i może powbijamy sobie wyższy level na tej mapce. Bo level mógł być tak zwaną, nie wiem. Tak zwaną, wejdziemy sobie miecz 15 HP. No i po prostu bez jedzenia, jedzenie sobie. O, o. Pójdziemy na bossa 1000 HP. Pam. O, właśnie, żeby takie sytuacje misowane nie były. O, expa nie zebrałem. Weźmy sobie jedzonko i jeszcze raz zagramy. Dzień 53. Dopiero dziś mi się udało zrobić dopiero te aimy, no do aimowania, więc weźmiemy sobie łuk do aimowania nie mieczem. Tu mamy mieczem, no dwa poziomy. Mamy 5 celów oraz 10 celów. Wejdźmy sobie na początek na I dobra, naprawiłem. To był taki malutki błąd. Teraz trzeba kliknąć. Teraz już na pewno pożegnaliśmy błąd. Klikamy tu. I mamy zombiaki, do których trzeba strzelać z łuku. Pam. No, pam. I pam. No, strzelaj. Mamy, o, pam. Jeszcze jednego. No, się kurde traf. Dasz się trafić? Ziutek. No, zrobiłem to na creative, ale mi to się pasuje. Właśnie, czemu one się nie respią? Dobra, teraz musi działać. Jeszcze nie zrobiłem takiego hologramu, ale to się chwilkę robi. Weźmy sobie w 5 celów, no i mamy takich pam. Takie ziutki. Sobie tu co? Ale mi dobrze idzie. Pam. Pam. No, weź go traf. Ty! A tu nie... A, tu zrobiłem dziurę, żeby wyjść. A to błąd wizualny. Nie przeszkadza jakoś. Pam. No i po zakończonej rozgrywce wejdziecie sobie tu, zbieracie level. Jeżeli wam na tym zależy, no i wychodzicie. Dobra, jestem na creative, no i teraz magiczna ściana. No i tyle command bloków mi to zajęło. No to też jest potrzebne do tego mechanizmu, co jest tu. Od razu naprawię sobie to.
Żeby te skubańce nie robiły jak robiły. Później jeszcze poszłem poklepać zombiaka. Dzień 54. W tym dniu starałem zrobić się maszynę do pokonania smoka, a bardziej do ćwiczenia pokonania smoka. W dniu 55 nie grałem znowu w Minecrafta, za to w 56 wykorzystywałem nowo powstaną maszynę, a w kolejnym dniu robiłem wszystko po kolei. Dzień 58, a z nim nowy boss. No to mamy ostatni miecz, którym jest Rubinowy Wstrząs. Nadaje Withera 3 na 5 sekund, zadaje ogromne obrażenia oraz zadaje bardzo szybko HP, czyli bardzo szybko atakuje naszego rywala. Dobra, teraz mamy wszystko przygotowane. No i damy sobie te trzy próby na pokonanie tego bossa. Mamy tu secik po przejściach, żeby chyba nie starczyło mi tych użyć. Miecz to, a tu muszę samemu sobie wybrać, no tak. Trzeba sobie to wybrać. I teraz <laughs> ja bym potrzebował dużo totemów. Te totemy mogą być bardzo kluczowe, bo te moby będą zdawać bardzo dużo. To tam sobie już trzeba jeden dać do łapki. Pam. Mamy więcej przez to miejsca. Nie wiem, czy nie wyrzucić. Na pewno chcę regenkę. I potki na stręcza wszystkie. Dwie regenki. A resztkę te dałbym sobie instant health i jedzonko, i jedzonko, tak. Bo regenka może być... Dobra, ile instant... 6 instant healthów. Myślę, że nie okazałyby się kluczowe. Jakby się okazało, byłby problem lekki. Ale trzeba zaczynać. Uch. Co jest? Ej! Tego się nie spodziewałem. Czy tyle będzie szło totemów i tak set opadnie? Pierwsza z trzech prób, jakie mamy? No, niepowodzenie, niepowodzenie. <clears throat> Dobra, jesteśmy tu nasz poprzedni, ten, który nas ziomek zabił, się tam topi. No i my weźmiemy sobie Strange'a, dwójeczkę. No i najpierw trzeba rozwalić golemito. Go trzeba rozwalić. Pam. Go trzeba rozwalić, go trzeba rozwalić, go trzeba rozwalić. Później będzie łatwiej. Jest! Dobra, leży golem. Regenkę teraz trzeba wypić.
No, kurde. Kotem. Ej. Pa! Pa, chłopie! To jest problem. Pa! Ja dedam. No to jest normalnie niemożliwe. Ty, to jest za mocne. Ty, uciekaj. Uciekaj. Nie! Idź stąd. Idź stąd. Uciekaj. Stąd. On jest za mocny. Chodź, daj mi stręża. I go! Go! Go, bij! Nie! Druga z trzech prób nieudana. Ja nie wiem, co ja muszę zrobić, żeby się udało. O, ostatnia próba. No i co? No i mamy miecz. Już się nazywa trzecia próba. No, mogę nim spamić, to jest jego najlepsza rzecz, ale co mi da to spamienie? Ja muszę zmienić ekwipunek, ustawienie. Wypić to, to, wyrzucić to, do przodu wziąć to. No i zacznijmy robić. Tego golema trzeba. Dobra, golem padł. Teraz go trzeba. Fuck, dobra. No i co mi to da teraz? Jak ten weks latający! Sęp! Najgorsze, że... No fajnie. Nie, nie trafiłem, ale dobra. Zużyła się ta strzała, której nie chciałem. No. Dobra, trzeba z nim latać w kółko. Póki mi się HP regeneruje. Pam. Mam pomysł. Pam. Dostał instant damage'em. Pam. Dostał instant damage'em. No i teraz. O kurde, nie dostał wtedy. Dostał glowingiem. GG. To musi być GG, bo faktycznie nie mam szans. Nie! Kurde. No. Odsuń się. Chodź. Chodź do tatusia. Chodź do tatusia. Nie wytrzymam z nim. To jest takie gówno. Ja mu... Ale 500 HP mu prawie zbiłem. Chodź do tatusia, no chodź. Chodź. Dobra. Bo się da zrobić. No ja nie trafiłem do strzału. Nie, nie trafiłem znowu. Ja marnuję czas na te strzały. Nie ma czasu. No nie! No nie!
Ja bez niczego już walczę. Bez niczego, tu nie ma szans. No nie wierzę. No i ostatniego bossa nie udało mi się pokonać. Jednak i tak jestem zadowolony z wyniku, że tylko jednego z wszystkich nie udało się. Może kiedyś w przyszłości spróbujemy podjąć się tego bossa ponownie. A teraz zapraszam na obejrzenie reszty dni, które były praktycznie identyczne, więc wam je zeskipuję. I będą tu doliczone od razu dni zaległe, czyli z tego co naliczyłem 13 dni, więc zapraszam do oglądania. Podsumowując, z poziomu samooceny 5 skoczyłem na samoocenę 7. I chciałbym wam wszystkim podziękować za to, że byliście. No i wyczekujcie Manhunta.